Dzisiejsza akcja poboru krwi to odpowiedź na apel wójta gminy Wojaszówka. Ten mobilny punkt poboru krwi systematycznie odwiedza powiat tarnobrzeski. Był już w gminie Nowa Dęba, w Baranowie Sandomierskim, w gminie Grębów, w Gorzycach. W dzisiejszej akcji uczestniczy oprócz przygodnych, honorowych krwiodawców, którzy dowiedzieli się o akcji z in-, informacji w internecie, również dawcy, którzy są członkami klubów w Nowej Dębie, w Tarnobrzegu, no ale przede wszystkim młodzież. Młodzież z zespołu szkół z tego tak zwanego Górnika w Tarnobrzegu, ale jest to młodzież nie tylko z miasta Tarnobrzega, ale również z powiatu tarnobrzeskiego.
Myślimy, że jest to ciekawy sposób na ratowanie życia człowieka. Może nie tak ciekawy, ale bardzo ważny i dający jakieś poczucie satysfakcji spełnionego obowiązku na rzecz drugiego człowieka.
Lubię pomagać ludziom. Takie akcje są bardzo potrzebne, ponieważ e, krew jest bardzo potrzebna <laughs> dla ludzi i jeśli wszyscy się zjednoczą i będą oddawać <clears throat> chociaż trochę tej krwi, to będzie jej bardzo dużo.
Zawsze chciałem oddać krew, dopiero pierwszy raz jestem. Tyle wypadków teraz na drogach, to krew jest bardzo potrzebna.
Mamy nadzieję, jak rozmawiałam z pracownikami Centrum Krwiodawstwa, że w tej akcji no, uda się zebrać czy pobrać krew, jeśli wszystko dobrze pójdzie, od co najmniej czterdziestu krwiodawców. Jednemu krwiodawcy pobierany jest dwieście pięćdziesiąt mililitrów, no daje to odpowiednią kwotę.
Z tego miejsca apeluję do młodzieży tarnobrzeskiej, nie tylko tarnobrzeskiej, ale również z całego powiatu, aby chociaż raz na jakiś czas mogła oddać krew i uratować życie człowieka.